Za chwilę panorama, którą poprowadzi dla Państwa Adam Krzykowski.
Dobry wieczór, nawet bardzo dobry, no bo jak może być inaczej, kiedy człowiek ma przyjemność pierwszy raz przywitać się z Państwem z nowego studia. Trochę czekaliśmy, Państwo też czekali, w końcu startujemy. A zaczynam od dekalogu polskich spraw, czyli fundamentów współpracy między Prawem i Sprawiedliwością. Ważne i ciekawe informacje Panorama zawsze stoi po stronie widza. Nawet jak się zmieniamy, to robimy to dla Państwa. Po trzydziestu dwóch latach przyszedł czas na drobny facelifting, a tak naprawdę na budowę studia od podstaw z wykorzystaniem najnowocześniejszej technologii dostępnej na rynku telewizyjnym, łącznie z elementami grafiki rozszerzonej, wirtualnymi oknami. Całość spięta w jeden spójny system, który gwarantuje pełną powtarzalność. A jak ta modernizacja przebiegała? No to już pokaże Łukasz Myc. No działo się, mam nadzieję, że Państwo zadowoleni. Tak właśnie wygląda studio głównego wydania Panoramy, a jutro zobaczą Państwo, jak zmieniły się miejsca naszych porannych spotkań. Tu też są zmiany. Nie zmieniają się za to godziny emisji. Panorama Flash startuje około ósmej czterdzieści osiem, Panorama przedpołudniowa dwie godziny później. No i niezmiennie. Wszystko, co robimy, robimy dla Państwa. Dobrego wieczoru, do zobaczenia.